Nie można przegrać spotkania ligowego, tego podobno kibice nie wybaczają. Witamy Państwa bardzo serdecznie ze stadionu przy ulicy. Kibice nie wybaczają. Witamy Państwa bardzo serdecznie ze stadionu przy ulicy Łazienkowskiej w Warszawie. Podobno kibice nie wybaczają. Witamy Państwa bardzo serdecznie ze stadionu przy ulicy Łazienkowskiej w Warszawie. W polskiej piłce ten weekend derbami stoi. Derby Warszawy, derby Łodzi, derby Wielkopolski, derby Górnego Śląska. Witam w studiu Dariusza Dziekanowskiego, były piłkarz i Legii, i Polonii.
Dzień dobry.
Zostawiłeś jakąś cząstkę duszy na Konwiktorskiej, czy to tylko był incydent? Zdaje się osiem spotkań i jedna bramka.
Tak, ale rozpoczynałem w ogóle swoją, swoją przygodę w ogóle z piłką właśnie w Polonii Warszawa, kiedy grałem jako tramkarz sześć lat, debiutowałem w drugiej lidze e, za czasów, kiedy trenerem był Jerzy Engel. Także pierwsze kroki stawiałem na, na Polonię, ale zawsze byłem kibicem Legii.
Czyli sentyment pozostał.
Tak, sentyment po, na pewno pozostał. W późniejszym czasie, na, przy końcu kariery też grałem w Polonii Warszawa, awansowaliśmy do pierwszej ligi, ale te najprzyjemniejsze chwile to spędziłem jednak na Legii i e, można powiedzieć, że wolałbym, żeby mnie identyfikowano z Legią.
Dariusz Dziekanowski to obecnie trener reprezentacji narodowych, o ile pamiętam U osiemnaście i U piętnaście. Mamy tam jakiś brylant, jakiś przyszły Cristiano Ronaldo. Będzie się czym chwalić za kilka lat?
To znaczy Cristiano Ronaldo to, to może nie, ale gra jeden z zawodników będzie uczestniczył w dzisiejszym spotkaniu. Jest to Jakub Rzeźniczak, który, który jest w kadrze od trzech lat, który jest podstawowym zawodnikiem, który grał teraz w ostatnim meczach, gdzie graliśmy pierwszą turę eliminacji do Mistrzostw Europy.
Gracie systemem cztery cztery dwa, tak, pod dorosłą reprezentację?
E, tak, chociaż e, przyznam się, że w kilku meczach graliśmy też cztery pięć jeden. To wszystko w zależności od zawodników, jaki ma się potencjał i należy wykorzystać. To nie, system nie gra, to, to trzeba system dopasować do zawodników.
O, Paweł Janas na pewno się ucieszy. Popatrzmy, co nas czeka w nadchodzący weekend. jedenasta kolejka naszej Ekstraklasy. Jesteśmy w Warszawie. czterdzieste trzecie derby stolicy Legia Polonia już za dwadzieścia pięć minut na antenie stacji Canal Plus. Jutro w Krakowie Cracovia podejmuje Wisłę Płock. W Wodzisławiu Odra zmierzy się z G K S-em. W Lubinie Zagłębie zagra z Pogonią Szczecin. Na naszej antenie bezpośrednia transmisja z Poznania. Derby Wielkopolski Lech Groclin. I wreszcie w niedzielę Amica zagra z Górnikiem Łęczna. Poprawi sobie humor po nieudanym kolejnym meczu pucharowym. Natomiast na antenie stacji Canal Plus na żywo mecz w Zabrzu, gdzie Górnik zagra z Wisłą Kraków. Popatrzmy na tabelę Ekstraklasy. Na czele Wisła, za nią Groclin, Amica, Legia na pozycji czwartej, Polonia na miejscu siódmym. Przedzielają je jeszcze Wisła T A S Płocka oraz Cracovia, a to już dolna część Tabeli otwierają Pogoń Szczecin, a zamykają Górnik z Łęcznej i G K S Katowice. Widzieliśmy, Darku, tabelę. Twoim zdaniem Legia już nie będzie się liczyła w walce o Mistrzostwo Polski. Ta strata do Groclinu i Wisły jest duża.
Ja myślę, że jest bardzo duża i myślę, że Legia w tym sezonie e, musi się pozbierać. Ja myślę, że tutaj z, jest duży problem e, z wybraniem nowego trenera. To jednak drużyna czeka na tego nowego trenera i myślę, że tutaj działacze postąpili bardzo pochopnie, bo tak się nie postępuje, że e, zwalnia się trenera, nie mając, nie mając można powiedzieć, następcę. Ja myślę, że tutaj też potrzebna jest przebudowa tego zespołu, że wielu zawodników nie jest wystarczająco dobrych, aby grało właśnie o Mistrzostwo Polski.
O trenerach i z trenerami jeszcze porozmawiamy. Gdzieś widziałem taki tytuł Derby Średniaków. Pasuje do tego, co dziś prezentują oba zespoły?
To znaczy celem Polonii Warszawa jest na pewno utrzymanie się w lidze i środek tabeli. A ambicją zespołu Legii jest na pewno walka o Mistrzostwo Polskie i tutaj na pewno kibice mogą czuć się rozczarowani.
Wspomniałeś o trenerach. Póki co nieformalnym trenerem Legii Warszawa jest Jacek Zieliński. Z nim rozmawia Daria Kabała.
Ze mną właśnie trener Jacek Zieliński. Panie trenerze, dziś znowu eksperymentalnie, tym razem ze względu na nieobecnych, na kontuzję. Jaka to będzie taktyka i jak ona ma zadziałać?
Eksperymentalnie tylko z tego względu, że w linii obrony zagrają e, zawodnicy, którzy nominalnie występowali ostatnio w pomocy, natomiast mają przeszłość, e, grali na tych pozycjach e, kiedyś i myślę, że sobie, biorąc pod uwagę też ich doświadczenie, sobie poradzą. Natomiast jeżeli chodzi o samo ustawienie, to wracamy do tego, co graliśmy i, i z Grodziskiem, i z Górnikiem Zabrze. E, będzie to troszeczkę inaczej wyglądało niż w meczu z Wisłą.
Właśnie po meczu z Wisłą mówi pan, że górę wzięło jakieś rozprężenie, e, brak zaangażowania chłopaków. Przed tym meczem e, przyznawał pan, że musi tak zmotywować drużynę, żeby uratowała wizerunek, resztki wizerunku Legii. Jak to ma wyglądać? Jak ma wyglądać ta motywacja właśnie?
Na pewno nie ma mowy o rozprężeniu, bardziej bym e, był przychylny twierdzeniu, że, że być może stres spowodował takie zachowanie, a nie inne. No, my nie możemy sobie pozwolić na taki komfort rozprężenia, i, ponieważ ostatnie wyniki nie nastrajają nas optymistycznie. No, dzisiaj jesteśmy postawieni już pod ścianą i, i jesteśmy mocno zdeterminowani, żeby to spotkanie mimo wszystko wygrać.
Dziś e, twierdzi pan, że przed podjęciem obowiązków trenera wydawało się panu, że będą one łatwiejsze jednak. E, Są trudne i dużo trudniejsze niż się właśnie wydawać może. Co jest najtrudniejsze? Jakie są największe trudności w tej pracy zatem?
E, Ja wziąłem ten zespół e, w trakcie sezonu i pewnych rzeczy z marszu się nie da poprawić, jest potrzebny okres przygotowawczy, potrzebne są sparingi, żeby to wszystko poustawiać, żeby posprawdzać pewne warianty, natomiast tego komfortu nie mamy i w tej chwili to jest najtrudniejsza sprawa, co pociągnęło za sobą też gorsze wyniki, to z kolei gorszą, gorszą, gorszą taką jakby psychikę zawodników. No i zaczyna nam się to troszeczkę wszystko walić i niezbędny jest dobry wynik i, i liczę właśnie na to, że, że dzisiaj ten wynik uzyskamy i potem już będzie nam troszeczkę łatwiej.
Zewsząd słychać, że jednak do Legii dołączy nowy trener. Kto nim będzie, jeszcze nie wiemy. E, Czy to oznacza dla kibiców, że mogą się spodziewać powrotu Jacka Zielińskiego, piłkarza?
Z pewnością tak. <clears throat> Chcę normalnie uczestniczyć w okresie przygotowawczym zimowym i o, o ile forma pozwoli, o ile trener uzna, że ta forma jest wystarczająca na to, żeby grać w podstawowym składzie, to będę chciał się zaprezentować kibicom wiosną jako zawodnik.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję również.
Tyle Jacek Zieliński. Darku, podobno cały świat powstał z chaosu, więc i może z tego z chaosu w Legii też coś pięknego się urodzi w niedługim czasie.
E, Ja myślę, że nowy trener będzie musiał tutaj poukładać wszystko, że e, jego rola właśnie będzie na to, aby sprowadzić nowych zawodników, em, że na pewno będzie musiał przedstawić nową koncepcję. Nie wiadomo, czy będzie grał systemem cztery cztery dwa, czy, czy, czy innym systemem. Ale ja myślę, że, ja myślę, że tutaj zdecydowanie lepsza była sytuacja, gdyby Krzysztof Gawara prowadził ten zespół. Oczywiście Jacek gdyby pomagał, dlatego że Krzysiek ma większe doświadczenie, że był asystentem trenera Smudy, był asystentem też Darka Kubickiego i myślę, że i, i pomoc Jacka Zielińskiego, który jest wewnątrz tego zespołu, na pewno by była trafną decyzją, czyli
A co sądzisz o samej formie zawodników? Jacek Zieliński po meczu z Wisłą w Krakowie mówił, że piłkarze nie skaczą, tylko podskakują i nie odbierają piłkę, tylko asystują, grając na tak zwany radar.
to prawda, że w grze defensywnej prezentowali się fatalnie. Mi się wydawało tak, jakby zespół, zespół z Łazienkowskiej rozpoczął mecz o jedną sekundę później, czyli wolniejsi byli, nie czytali gry, także mało zdecydowanie byli. No, w takich meczach, gdzie się grało wszystko, naprawdę było to zaskakujące i ja myślę, że też przeczytałem w niektórych artykułach, że zawodnicy Legii nie są przygotowani pod względem fizycznym, prawda, co, co ja na przykład uważam, że jeżeli zawodnicy są na tyle dorośli i chcą walczyć o mistrzostwo, to sami mogą, i że jeżeli nie są za bardzo przygotowani, muszą być na tyle dorośli, że sami dbać o swoją formę.
Tak trenerskim okiem ocenił dyspozycję Legii Dariusz Dziekanowski. My posłuchajmy innego trenera. Andrzej Zamilski będzie komentował to spotkanie u boku Jacka Laskowskiego.
Witamy Państwa bardzo serdecznie. Dobry wieczór.
Dobry wieczór.
Dziś trenerzy naszych reprezentacji juniorskich pracują podczas stołecznych derbów. No właśnie, panie Andrzeju, czy to nie przypadkiem pierwsze od dłuższego czasu derby, które nie mają faworyta?
Tak, pamiętamy jeszcze nie tak dawne derby, kiedy rezultat bramkowy był znaczący dla korzyści Legii. Jednocześnie minęło trochę czasu, to już nie te same drużyny, nie tylko w kontekście składu, bo się pozmieniały trochę nazwiska, ale jednocześnie zmienili się trenerzy. No i jednocześnie to, co powiedzieli poprzedni obydwaj komentatorzy. Chyba w tej chwili są to derby średniaków, których dawno na tym poziomie nie było. Mam nadzieję, że dzisiejsze zawody troszeczkę zadadzą kłam tym przypuszczaniom, że to średniacy, bo przecież jednak ambicje tak jednej, jak i drugiej drużyny są zdecydowanie wyższe.
Poza tym to derby. Pan rozmawiał ze swoimi znajomymi w obu obozach przed tym meczem. W którym klubie wyczuwa się większą determinację i pewność siebie?
No zdecydowanie po stronie Legii, jednak jakbyśmy na to nie patrzyli, wszystkie atuty są po stronie Legii, mimo tego kryzysu, tych, tych pewnych e, zahamowań, jakie tutaj powstały z powodu e, zmiany trenera, czy też pozbycia się trenera. Natomiast e, rozmawiałem, miałem okazję rozmawiać z dyrektorem Legii, trenerem e, Engelem i liczy po cichu na niespodziankę, a uważa, że tą niespodzianką byłyby, byłaby w tej chwili dla drużyny Polonii, yy, byłby rezultat remisowy.
Derby Warszawy, początek meczu o godzinie dwudziestej. Oddajemy głos Cezaremu i Darkowi.
Darku, patrząc na to, co dzieje się na Łazienkowskiej ostatnio, mówiłeś o tym Galimatiasie. Wygląda na to, że i źle trenowali, bo zwolniono trenera, i źle kupowali, bo zwolniono menadżera Edwarda Socha, Sochę, i źle grają, bo są nisko w tabeli. Yy, Widziałem gdzieś taki tytuł Mistrz nieudanych negocjacji.
E, tak, to prawda, że te transfery, które zostały przeprowadzone, nie wpłynęły korzystnie na zespół, na, dla, dla zespołu, dlatego że ci zawodnicy, którzy powinni być lepsi od tych, których, można powiedzieć, pozbyto się, sprzedano, powinni prezentować się lepiej. Ja mam tu na myśli, że Poledica, który siedzi na ławce rezerwowy, Djokowicz jest kontuzjowany, Dorosz, Eddie Stanford.
Eddie Stanford na przykład. Był Amerykanin w Paryżu, teraz mamy Anglika w Warszawie.
<laughs> Tak, tak, tylko po co?
Tylko po co?
Ja myślę, że um, powinno być tak, że jeżeli na pięć transferów e, trzy wypalą, to jest bardzo dobrze, ale tutaj żaden e, z tych transferów nie wypalił, nie jest wzmocnieniem. Jedynym wzmocnieniem, można powiedzieć, co jest niespodzianką, jest Jakub Rzeźniczak, który ma dopiero osiemnaście lat, który powinien uczyć się dopiero, który powinien wchodzić do zespołu, ale to jest dziwne, żeby młody osiemnastoletni zawodnik był tutaj e, zawodnikiem, o którym się mówi, że jest ostoją defensywy.
Darku, nie zapominajmy o tym, że każdy mecz ma dwa końce. Mówimy ciągle o Legii. Posłuchajmy, co dzieje się w obozie Polonii. Paulina Bojarska.
Ze mną trener Polonii Marek Motyka. Przyjeżdżacie na Łazienkowską niejako do paszczy lwa, ale na dzisiaj wydaje się, że te lwie zęby Legii nie są takie ostre i nie są takie groźne.
No, ja nie, był, nie byłbym znowu takim optymist, optymistą, ponieważ y, ostatnio rzeczywiście troszeczkę zęby se stępiła Legia, ale każdy mecz jest inny, a prze, przeważnie mecz derbowy wyzwala dodatkowe emocje i w tym momencie na pewno Legia dzisiaj będzie bardzo ciężkim przeciwnikiem i przestrzegałem moich zawodników przed jakimkolwiek za swobodnym i lekkim podejściem do tego meczu, ponieważ Legia ma uznaną markę, ma świetnych zawodników, a dodatkowym zawodnikiem jest publiczność i tutaj my jesteśmy niestety bez publiczności, ubolewamy nad tym, ale będziemy dla swoich, do, dla swojej publiczności grali, która czeka na Konwiktorskiej na pozytywne wieści.
Ale taki najnowszy barometr ligowy wskazuje, z dwóch ostatnich meczy wskazuje sześć punktów Polonii, zero Legii. I wasze zapowiedzi, że przyjechaliście tu po zwycięstwo, no niekoniecznie są takie na wyrost.
Muszę powiedzieć, że każdy mecz, w którym będziemy rozgrywać, czy to na Legii, czy gdziekolwiek, zawsze my, trenerzy, ustawiamy zespół na zwycięstwo, a jeżeli uda się przywieźć remis, oczywiście szanujemy ten remis. Natomiast yy, my sobie założyliśmy, że musimy gdzieś wreszcie na wyjeździe wygrać. Dzisiaj jest ku temu...
Przepraszam, czy dzisiaj to nie jest wyprawa z motyką na słońce tu dzisiaj?
Znaczy Motyka przyje, przyjechał tutaj i rzeczywiście marzy mi się przywiezienie jakiejś zdobyczy. Dobrze by było, żeby się udało przywieźć trzy punkty, ale wiadomo, jak ciężko tu się gra. Nie wiemy, jak się mecz ułoży. Wierzę w swoich chłopaków. Bardzo dokładnie rozpracowaliśmy zespół Legii. Mam nadzieję, że zawodnicy się nie przestraszą i przede wszystkim ta atmosfera, która rzeczywiście będzie pomagała Legii, nas nie zaskoczy dzisiaj.
Bardzo dokładnie pracowaliście także nad stałymi fragmentami gry. To jest wasza siła. Myślę, że także dokładnie analizowaliście mecz Wisła-Legia, gdzie legioniści no gubili się przy stałych elementach Wiślaków.
No nie ukrywam, że jeżeli chodzi o stałe fragmenty gry, to jest to mój konik i tutaj nad tym elementem bardzo dużo pracujemy. Mamy dużo ciekawych rozwiązań. No różnie to z tym by, bywało, ale co by nie powiedzieć, na cztery mecze, które dotychczas wygraliśmy, trzy mecze wygraliśmy ze stałych fragmentów gry.
Treningi były otoczone aurą tajemniczości bardzo, zamknięte dla wszystkich osób z zewnątrz.
Nie ukrywam, że chcieliśmy troszeczkę spokoju, bo wiadomo, że przed tak ważnym meczem, jak jest, jakim są derby Warszawy, dużo fotoreporterów, kibiców i tak dalej. Chcieliśmy w spokoju popracować, nie ma tu żadnych podtekstów, po prostu mieliśmy pewne rzeczy do przepracowania, ale chcieliśmy to zrobić w skupieniu.
Dziękuję uprzejmie.
Darku, słyszeliśmy o tych stałych fragmentach gry, które mają być mocną bronią Polonii. Jak tobie podoba się ta czarna szarańcza, czyli rzuty wolne w wykonaniu czarnych koszul?
Ja myślę, że drużyny słabsze szukają właśnie szansy w stałych fragmentach gry i bardzo ciekawe, jakie te nowe stałe fragmenty gry, bo kilka razy rozmawiałem z Markiem Motyką i, i, i właśnie mm, mówi właśnie o tych ciekawych stałych fragmentach gry.
Kolejne derby Warszawy. Trochę smutne te derby, bo za tobą sektor gości przyjezdnych bez kibiców Polonii.
Tak, to na pewno to jest, to jest troszeczkę dziwne i na pewno cała Europa dziwi się, że kibice drużyny gości, prawda, nie mogą uczestniczyć w meczu. Ja myślę, że w najbliższym czasie to zmieni, dlatego że te mecze są rozgrywane właśnie dla kibiców i, i każdy powinien czuć się bezpiecznie, czy to, czy to jadąc na, na, na stadion Legii, czy na stadion Polonii.
Tyle Dariusz Dziekanowski. Na chwilę opuszczamy obiekt przy Łazienkowskiej. Warszawa jak to Warszawa, często wpada się na sąsiada. Artur Boruc wpadł na Konrada Gołosia w jednym z podmiejskich autobusów, a wszystkiemu przysłuchiwał się Filip Surma.
W moich snach wciąż Warszawa, pełna ulic, placów, drzew. Rzadko słyszysz tu brawa, częściej to drwiący śmiech. Twarze w metrze są obce, bo i po co się To kosztuje zbyt drogo, lepiej jechać i spać. Wszystko byłoby inne, gdybyś tu była, ja wiem. Nie tak trudne i dziwne, gdybyś tu była, ja wiem.
Od razu jak byliśmy odprawę, e, wiesz, tam na, na tablicy pisał nazwiska. E, Boruc najsilniejszy punkt zespołu.
O, poważnie?
No, no, no serio.
Nie.
Także wiesz, szacunek u wszystkich, nie?
Budujący, co?
Pewnie.
Nie, no ja jestem zbudowany strasznie. Podejrzewam, że jak też jak tam będą pisać, to będzie Gołoś.
No wiesz.
Młodszy, jeden z młodszych zawodników.
No.
Perspektywiczny na pewno. Solidny chłopak. Zobaczymy, zobaczymy.
Zobaczymy, zobaczymy, no wiesz, yy, nie wiem, ja wiesz.
Trzeba będzie się sprzedać na boisku jednak, wiesz.
Dokładnie, jak na boisku będzie, wiesz, boisko wszystko pokaże, nie?
Nas pokazać.
I zweryfikuje.
Tak jest.
Nieważne jest to, co na kartkach.
Właśnie.
Ale ogólnie cały czas, wiesz, analiza jest i pełna gotowość bojowa. Wszyscy przygotowani, a wiesz, u nas w klubie też każdy nastawia nas, bo to derby, wiesz, Legia, Polonia, wiesz, to wszędzie derby to...
No nie, trzeba mobilizować tak na dobrą sprawę, wiesz, każdy zdaje sobie z tego sprawę.
Słuchaj, najważniejszy był ciekawy mecz, nie? I, i to jest najważniejsze.
No no nie, to nie jest może najważniejsze, najważniejsze jest, żeby Legia wygrała.
No, wiesz to. Ja wiem, czy, czy tak będzie łatwo, no nie, nie sądzę, żeby było.
No znaczy, nie, nie mówię, że będzie łatwo, wiesz, najważniejsze jest. Końcowy efekt się liczy właściwie, wiesz. Ja na przykład bardzo chciałem, żebyśmy wygrali mecz.
No ja słuchaj, ja też bardzo bym chciał, żebyśmy wygrali i wiem, że, że taka szansa, że się powtórzy, bo, bo...
Nie wątpię. Tym bardziej, tym bardziej dla Legii, wiesz, gdzie właściwie ze wszystkimi w lidze można przegrać, ale nie z Polonią, tak na dobrą sprawę.
No, no wiesz, no.
I odwrotnie podejrzewam, że jest tak samo.
Yy, odwrotnie też jest tak samo, tym bardziej, yy, chociaż, chociaż wiesz, no na was jest na pewno większa presja niż na nas, bo na was, na nas nie jest taka.
Na was? Na nas, tak, no absolutnie. Chociaż powiem ci szczerze, że teraz to właśnie ee, my przede wszystkim, przede wszystkim chcemy na
Wiesz, to nie ma presji.
presję. No wiesz, presja była przed meczem z Wisłą, na pewno.
Aha, no ale wiesz, no teraz, teraz, teraz jakbyście punkty stracili, no to wiesz, ucieka wszystko, nie?
Teraz jest na pewno troszeczkę mniejsza, chociaż fakt faktem, że to jest mecz z Polonią.
Puchary, a Legia raczej nie jest, nie jest.
Nie, jeszcze nie ucieka, może jeszcze jest, wiesz, druga runda, jeszcze jest parę punktów do zdobycia, tak? Zresztą na pewno będzie ciężko już potem.
No wiesz, a my, a my e, łapiemy trzy punkty na Legii i mamy tylko punkt do was.
No właśnie. To już tak brzmi trochę co jak Stanisław Lem tak trochę, co?
Najlepszego, samych sukcesów, słuchaj, no może nie w tym, nie w tym, nie w tym meczu może, ale, ale nie, żebyś naprawdę dobrze promował Siedlce.
Strzelenie dwóch bramek.
Ja też będę się starał. No i co, no i do zobaczenia o dwudziestej, słuchaj, wszystkiego dobrego.
Dzięki, Artek, ja też życzę ci dobrych interwencji, no chociaż tutaj, wiesz, przy jednej, żebyś się troszkę spóźnił, no przy mojej, no, dobrze by było, wiesz, no. Ogólnie, no, powodzenia ci życzę o dwudziestej.
Okej. Chciałbym się podziękować, ale tak nie do końca. Dzięki. Idziemy?
Tak to przekomarzali się piłkarze dwóch stołecznych y, drużyn. Darku, y, w obozie Legii słychać takie głosy. Marzy nam się wysokie zwycięstwo, takie jak na wiosnę, ale tak naprawdę w naszej sytuacji każde zwycięstwo będzie cenne. A poloniści mówią, na pewno nie powtórzy się wynik z wiosny, a tak naprawdę jedziemy na Łazienkowską po trzy punkty. Ty do której opcji się przychylisz?
Ja myślę, że do opcji Legii, dlatego że Polonia Warszawa nie zdobyła żadnego punktu na, na wyjeździe, także e, trudno sobie wyobrazić, aby zdobyła tutaj punkty. A poza tym Legia Warszawa, przeżywając kryzys, ma, e, pomimo tego ma lepszych zawodników, większy potencjał i myślę, że wykorzysta atut własnego boiska.
A zanim rozbrzmi pierwszy gwizdek, popatrzmy jeszcze na krótką historię ostatnich spotkań derbowych w stolicy, przygotowaną przez Adama Westfala.
To jest jeden z takich spotkań, które pamięta się do końca życia. No, wiadomo, że tych derb, derb, derbów, tych meczy derbowych jest dużo, ale każdy, każdy w sobie coś ma i później przychodzi, przychodzi do historii.
Co pół roku Warszawa czeka na te derby, bo to jest coś wspaniałego i warto to przeżyć.
Legia Polonia, czterdzieste trzecie derby Warszawy w Ekstraklasie. Do tej pory górą legioniści, dziewiętnaście zwycięstw przy jedenastu wygranych czarnych koszul. Jednak jeszcze kilka lat temu ten bilans nie był tak niekorzystny dla polonistów, którzy nawet przy Łazienkowskiej potrafili wysoko ograć lokalnego rywala. dwudziesty dzień maja dwutysięcznego roku bramki strzelają Tomasz Wieszczycki oraz obecni zawodnicy Panathinaikosu, Olisadebe i Bykowski. Drużyna Jerzego Engela i Dariusza Wdowczyka tydzień później sięga po tytuł mistrzowski.
To był zespół, który, który szedł po mistrzostwo. Grał Olisadebe, grali inni piłkarze, którzy rzeczywiście zrobili potem wielką karierę, bo dzisiaj gdyby tak popatrzeć po klubach ligowych, nie tylko, to wszędzie rozsiani są właśnie poloniści z tamtej drużyny. Była to fajna drużyna i myślę, że nieprzypadkowo zdobyła i Mistrzostwo Polski, i Puchar Polski, i Superpuchar.
Dwa lata później role się odwracają, jednak początkowo uwagę skupiają przede wszystkim poloniści.
Dużo niejasności przede wszystkim na górze w klubie. No, zaczęły się kłopoty finansowe, brakowało pieniędzy, przede wszystkim płac dla zawodników. Także no, to była forma protestów, forma jakiegoś takiego strajku.
Gdy arbiter rozpoczął mecz, wszystkie oczy skierowane były już wyłącznie na legionistów. Czereszewski, Switlica i ozdoba meczu trafienie Tomasza Sokołowskiego. Legia wygrywa trzy do zera i mistrz Polski ma nową siedzibę. Jest nią obiekt przy Łazienkowskiej.
Strzeliłem jedną z bramek, która później no, dała mi w efekcie, kibice uznali, którzy na mnie głosowali, że to bramka sezonu. Także no, każda, każda bramka cieszy, a jeszcze, jeszcze po takiej akcji indywidualnej, można powiedzieć, ze środka boiska i taki kapitalny strzał, no to cieszę, że pot wylany na treningu, tyle, tyle strzałów na bramkę, no to przynosi później po prostu przełożenie na mecze ligowe.
Sezon dwa tysiące dwa dwa tysiące trzy, dominacja Legii i przepiękne bramki. Jesienią przy Łazienkowskiej gospodarze wygrywają cztery do jednego, a ich popis zamyka w niecodzienny sposób Dariusz Dudek.
Często próbujesz takich rozwiązań pod bramką rywala? Trenujesz to na treningu?
No raczej rzadko, bardzo rzadko. To jest bardzo ciężki element, bardzo taki i trudny. Na meczach takie coś można zrobić. To są takie sytuacyjne rzeczy i, i nie za często można je wykonać, ale zdarza się, że tak strzelam na treningu.
Wiosną przy Konwiktorskiej padła tylko jedna bramka, ale też taka, że można ją oglądać wielokrotnie.
Bramkę zapamiętam chyba do koń-, do końca życia. Była to jedna z ładniejszych bramek, które zdobyłem, tym bardziej, że strzeliłem to na Polonii i to była bramka, która nam dała trzy punkty.
Ostatnie derby wspominane będą bardzo długo. Po trzydziestu czterech minutach Legia prowadziła pięć do zera, a postacią pierwszoplanową był Marek Saganowski. Hat-trick w ciągu dwudziestu dwóch minut.
W tamtych dniach żeśmy bardzo dobrze wyglądali. Wszystko, wszystko to, co, to, co mieliśmy, strzeliliśmy. Ta skuteczność była praktycznie ponad sto procent.
Jakby nieszczęść było jeszcze mało, poloniści zaczęli strzelać do własnej bramki. Najpierw Kieszek, niedługo później Szymanek i było siedem do zera.
Jeżeli ta bramka decydowałaby o losach, o losach, o losach meczu, gdyby to była bramka decydująca właśnie na, na jeden zero, na, na, na dwa jeden, to tak, to bym na pewno, na pewno bardzo to przeżywał.
Tamten mecz skończył się wynikiem siedem do dwóch. Czy dziś też posypią się bramki? Kibice Polonii mogą być w miarę spokojni. Dziś nie zanosi się na debiut żadnego trenera.
I chciałbym, żeby te derby warszawskie odbywały się pod hasłem Tak się bawi stolica. I to było najprzyjemniejsze dla wszystkich, bo ważne jest to, co się dzieje na boisku, a jeszcze ważniejsze to, co jest poza nim. I myślę, że Jeśli pod takim hasłem tak się bawi stolica, będzie to hasło, które przyniesie się na inne stadiony w Polsce, które wezmą przykład z tego, jak dobrze będzie, będą grali piłkarze na boisku i jak ładnie będą bawiły się trybuny poza boiskiem.
Tyle historii. Dziś Legia wydaje się być w lekkim dołku. Polonia z kolei idzie pod górę. Szanse być może wyrównane. Darku, tak się zastanawiam, czy ty właściwie dzisiaj nie wolałbyś siedzieć w Łodzi? Tam przecież derby L K S Widzew.
E, raczej nie. <laughs> Raczej bardziej interesuje mnie derby Warszawy.
A więc przed nami czterdzieste trzecie piłkarskie derby stolicy. Oddajemy głos komentatorom.
A my za chwilę przystąpimy do, prezentowa- do prezentacji obu skład, y, składów obu zespołów. Informacja tylko z Łodzi, tam po bramce Rafała Pawlaka Widzew prowadzi z L K S-em jeden do zera. Ale my już wracamy do Warszawy. Zaczynamy od składu Polonii. W bramce Jacek Banaszyński. W obronie trzynaście Grzegorz Jakosz, pięć Iwan Udarewicz, dwa Wojciech Szymanek i dziesięć Igor Gołaszewski. W pomocy szesnaście Adam Cichoń, dziewięć Konrad Gołoś, trzydzieści pięć Dariusz Dźwigała i dziewiętnaście Krzysztof Bąk. Dwójka napastników w dzisiejszym spotkaniu to Jacek Kosmalski z numerem dwudziestym i z numerem dwudziestym czwartym Łukasz Jarosiewicz. Taki skład wystawił Marek Motyka. Co na to Jacek Zieliński? W bramce oczywiście postawił Artura Boruca, który jednak w tym tygodniu leczył kontuzję. jedenaście Tomasz Kiełbowicz, osiemnaście Jacek Magiera, dwadzieścia pięć Jakub Rzeźniczak i dwadzieścia Dariusz Dudek. Tak się prezentuje linia obrony Legii. W pomocy od lewej strony Tomasz Sokołowski pierwszy, Marcin Smoliński, Łukasz Surma i Tomasz Sokołowski drugi. W ataku z numerem dziesiątym Marek Saganowski, z dziewiątką Piotr Włodarczyk. To taktyka przygotowana przez Jacka Zielińskiego i Krzysztofa Gawarę i Lucjana Brychczego. Tercet trenerski na ławce Legii. Kogo zabraknie w dzisiejszym meczu? Głowacki, Olszar, Dreyer, Kluzek, Łukasiewicz. E, bądź kontuzjowani, bądź przeziębieni piłkarze Polonii. W Legii natomiast nie zagrają Zieliński, Karwan, Czoto, Dżokowicz, Jóźwiak i Jarzębowski. Już za chwilę na antenie Canal Plus Sport Derby Warszawy.